Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3. Dzisiaj gramy 18 chyba odcinek już, Karin, czyli tutaj formacja Hebi. Doszliśmy właśnie już do tego momentu, gdzie są właśnie te trzy postacie. Następny odcinek będzie z Suigetsu, a także z trzema Sasuke, aż trzy tryby Sasuke. Okej, dobra. Pierwsza walka, którą stoczymy, będzie z Yugito. Zobaczymy, jak w ogóle Karin się gra. Mamy także Kibę, Sasuke, Nejiego, Garę widzę. Kto tam jeszcze będzie? Rock Lee i Itachi jeszcze. Okej, no dobra. No to walczymy. Yugito, pierwszy przeciwnik, pierwszy kurde odcinek chciałem powiedzieć. I dzisiaj gramy chyba tu Uchiha Hideout. Tak, ostatnio było Orochimaru, dzisiaj jest Uchiha. No to zaczynamy, zaczynamy. Jeszcze niech nam się tutaj załaduje to. O, ma Killera B oraz Sasuke w saporcie. My mamy Itachiego i Daruja. Daruj. No właśnie. Zobaczymy, zobaczymy.
戦闘開始。
Co to było? Ha. Ona chyba wzięła supporta, nie? Kurczę, ależ ona jest wolna, masakra. Ludzie, to nie jest postać chyba do walki w ogóle stworzona. No taka sobie, na razie to idzie tak sobie. Okej, uwolnienia widzę w każdej chwili nie możemy robić. Co to jest? Jakiś trujący chyba <laughs> proszek, nie wiem. Czy pył? Podobnie coś, podobna technika jaką ma Ino. Kurde, złapała mnie. Ten Sasuke złapał w... no. W Amaterasu. Chciałbym zobaczyć Ultimate'a, jak u niej wygląda. Schowaj się za klona. Fuck. Kurde, dobra, dobra, dawaj, skup się troszeczkę. Próbujemy. No nie. Kurczę, skontrowała mój atak. Uwaga, uciekać, uciekać, uciekać. Próbuję jeszcze raz. No nie, dlaczego, kurde, nie da się trafić po prostu. Próbujemy jeszcze raz. O, słabe, <laughs> naprawdę słabe. Po prostu przyklejenie notki. Nie jest to, kurczę, na pewno jakieś efektowne. Okej, dobra, dobijemy ją normalnie. Taka sobie ta postać, już mi się tak, w ogóle mi się, powiem wam, nie podoba. Jest, bo jest.
No ale cóż, <laughs> jak każdą postacią, to każdą będziemy grać. No i zobaczymy, jak dalej pójdzie. Boję się trochę następnych walk, bo się ciężko nią gra. Nie jest taka dobra, jest wolna strasznie, naprawdę. Kiba i Sasuke. O, Kiba. Gaara oraz Itachi. O, dobra, dobra. Ten u niego jest w drużynie oraz Neji. Jakby tam było zamiast Nejiego Shino, tak? Tak, Shino. To praktycznie by miał drużynę w komplecie. No jeszcze Hinata była z nimi chyba. Wow, uwaga, uwaga. Gatsuga od razu. Dobra. Nie ma co. Ciekawy jestem, czy właśnie Kiba ma ten uwolnienie w każdej chwili. Ma uwolnienie w każdej chwili, bo widzę po przeciwniku. I chyba to jest tak, jak mówiłem wcześniej, zmienianie tego psa w swojego klona. Wow, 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 wow. A nie, sorry. Może kurczę robić Gatsugi. Teraz wziął to uwolnienie, cholera. Spróbujmy, czekajcie, czekajcie. Ultimate'a jebnąć. Pięknie, udało się go trafić.
だらしねえ。
Okej. Spróbuję trochę. Aj, kurde, fuck. Ależ on to kontruje szybko. Strasznie ciężko jest nią podbiec, powiem wam. Jest jakiś problem. Za dużo się ona zastanawia chyba. Fuck, masakra, naprawdę masakra się nią gra. Nie podoba mi się w ogóle ta postać, ale cóż, musimy jakoś tutaj przebrnąć. Może nie wygram wszystkich walk, ale będę się starał. O, uwaga. Z daleka od tych wybuchających. Weźmiemy troszeczkę, narzucamy tych, może co? No, podejdź, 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 kolego. Zajebiście. Oberwał. Troszeczkę oberwał. No i dobra, wygraliśmy. <laughs> Itachi się zblokował, klon Itachiego. I została nam tylko finalna walka. Z kim to się zaraz okaże. Tam chyba był Gaara, nie? I ktoś jeszcze. Tak, Gaara albo Itachi. No zobaczymy, zobaczymy. Gaara. Jednak z Gaarą będziemy walczyć. Okej, no dobra, fajnie.
戦闘開始。
No to lecimy, lecimy tutaj z koksem. Ależ słabo to zabiera, naprawdę. Czekajcie. Dawaj, dawaj. Gaara też jest taki w tej formie bardzo wolny. No ale ten jego piasek i tak mi się wydaje, że jest o wiele lepszy <laughs> niż tutaj postać Karin. Wow. Co on tam zrobił? Co ty chciałeś zrobić? Ja chciałbym cię złapać. O, udało się złapać. <laughs> I ultimate. Kurde, zablokował całkowicie. Ten jego piasek jakiś taki szary się wydaje. O, nie, nie, nie. Szlag. Ale trzeba przyznać, że Gary Ultimate jest zajebisty, nie? Na wielką skalę. Robię ten, no kurde, uwolnienie. <laughs> Zrobiłem uwolnienie. Nie wiem, co ono daje. Ale nawalam, nawalam ile wlezie. Patrzę tak na przeciwnika, czy coś mu nie zżera, tak jak w przypadku Hinaty lub Nejiego, że on właśnie podczas uwolnienia całą czakrę wysysał z przeciwnika. Dobra, wyłącz, wyłącz uwolnienie. Samo się <laughs> wyłączyło. Spróbujmy wykończyć. Kurczę, zajebiście. Jeszcze zobaczymy Secret Factor.
みっともねえんだよ、てめえは。
No i dobra, pięknie. Kolejny turniejik za nami.
お前。
O, dobra, że już mam, dobrze, że już mam za sobą tą postać. Mam nadzieję, że Suigetsu będzie o wiele lepszy. No, Sasuke się tam nie martwię, bo nim grałem, dosyć fajnie się nim gra. Ale dobra. Karin jest zwycięzcą. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, cześć!